Witam, mam na imię Sergiusz, jestem lektorem języka polskiego. Nieraz słyszałem, że język polski jest bardzo podobny do języka białoruskiego, czy też do rosyjskiego i jest nietrudny do nauki. W sumie muszę z tym się zgodzić, przecież te trzy języki należą do tej samej grupy języków słowiańskich i jasne, że mają dużo słów brzmiących podobnie. Zdarza się nawet i tak, że słowa brzmią absolutnie identycznie i mają takie same znaczenia. Na przykład chleb, okno, telefon, czajnik. Ale niestety nie wszystkie znaczenia są takie same. Oto Państwu kilka przykładów, na które należy specjalnie zwracać uwagę. Na przykład, gdy po polsku mówimy słowo stół, to rozumiemy, że to jest mebel, przy którym siedzimy, a nie na którym siedzimy. A więc stół to jest po białorusku albo po rosyjsku stol. A to, na czym my siedzimy, nazywamy po białorusku kresla, również i po polsku też krzesło. Jeszcze jedno ciekawe słowo to na przykład słowo kurki. Kurki po polsku to nazwa grzybów. I to po białorusku nazywamy lisiczki. Albo polskie słowo łuk znaczy nie roślinę, nie warzywo, a tylko arka, duga. Natomiast e, warzywo my nazywamy po polsku cebula. Gdy chodzi na przykład o ptaki, to w języku polskim mamy takie słowo jak czajka, ale czajka po białorusku znaczy knigałka albo po rosyjsku cibis. Natomiast to, co Białorusini albo Rosjanie nazywają czajką, Polacy nazywają mewą. Nie zawsze prawidłowo rozumiemy i sens słowa urok. Urok po polsku znaczy piękność, wdzięk. To, co my po białorusku nazywamy prygarzość albo po rosyjsku krasota. To, co nazywacie po rosyjsku albo po białorusku urokiem, Polacy nazywają lekcją, czyli w szkole mamy lekcje, a nie uroki. Bardzo często nieprawidłowo rozumieją i znaczenie wyrazu, na przykład ma serce jak głaz, ponieważ głaz po polsku znaczy duży kamień, to co po białorusku nazywamy walun. A e, przecież e, głaz rosyjski mówimy oko. Bardzo dużo pytań powstaje, gdy mówimy na przykład o jedzeniu, więc pamiętamy, że kawior po polsku znaczy ikra, a jagody po polsku tylko i wyłącznie Czarnicy, czernika. Dlatego pierogi z jagodami to znaczy nie pierogi z jagodami, a to znaczy wareniki z, z czerniką. Też gdy w menu widzimy rosół, to znaczy będzie taka zupa z makaronem i kurczakiem, a nie zupa z ogórków. Więc zupę z ogórków, kiszonych ogórków nazywamy zupą ogórkową. Też bardzo często się dziwią, gdy mówią, dziecko bawi się klockami i myślą, dlaczego to dziecko bawi się jedzeniem. Bo po białorusku klocki, jak Państwo rozumiecie, jest taka potrawa, a po polsku klocki to po prostu kubiki. Uważać trzeba i na naczynia, i na inne słowa. Na przykład w języku polskim mamy takie słowo czaszka, ale czaszka po polsku znaczy czerep, czerep, a nie filiżanka. Mamy sporo czasowników, które też mają zupełnie inne znaczenie. Częstym przykładem jest czasownik zapomnieć, bo zapomnieć po polsku znaczy na odwrót, zabyć. Albo na przykład czasownik pytać. Pytać to znaczy to, co i po białorusku pytaca, a nie po rosyjsku pytać. Więc nie mówmy po polsku poproszę czaszkę kawy ze śliwkami, bo śliwki po polsku to znaczy owoce, śliwy. A po polsku należy mówić poproszę filiżankę białej kawy albo filiżankę kawy z mlekiem. Nie myślmy, że pierogi z jagodami to pierogi z jagodami, jak ja już mówiłem, a to są wareniki z czerniką. A dziecko bawiące się klockami to dziecko bawiące się zabawkami, a nie jedzeniem. Więcej przykładów homonimii międzyjęzykowej znajdą Państwo w tabelce w opisaniu pod tym filmikiem. A ja życzę Państwu powodzenia w zgłębianiu języka polskiego i do usłyszenia.